Dzwon w głowie mi dzwoni, to przez narkotyk. Na spodniach czuję jej dotyk, I think I'm feeling high, almost touch the sky but it doesn't. Ciągle słyszę te głosy, pytają, skąd te kosy. Olek zjeb nie wie, co gada, chuja pod palnik układa. Chuj dupa cycek, cipek dostał, bo zobaczył cipę. Policja jest zbita, każdego mam na hita. Jak nie łapię, to Glock, one wpadają w szok. Wow, posłuchajcie it, ja wciągam codeine. Z Adolfem zbijam pionę, menele rozkurwione, blanty napełnione, wiosy wyrobione, portfele wypełnione, szmaty rozdrażnione, koncert czterdzieści koła, ona chce być zniesławiona.
I live a gangster life, she didn't recognize Minęło parę lat, ja wracam robić trap. Could bring me back to life, for it isn't up. You can't suck my willish, no, it's for it. Mam dope, mam lean, mam hoe, I've been to hin, junk, don't young, nigga, fuck niggers, fuck niggers.
Bit zajebany od Ita, Juicy to bandyta, twoja matka zawsze odkryta, jej jedynka wybita, bo może ma wyjebane. Nuta robiona na spontanie, zjadamy was na śniadanie, wy uprawiacie pedałowanie, my to mamy w sobie, a wy te kurwy skończycie w grobie.